Nie będziemy z twarzą nagrywać z boku.
No, bo nie można. Nie można młody nagrywać.
Ale Lena kiedyś nagrywała Leny.
A, dobra, dobra, sorry. Siemano, kolano. No, jest tu ze mną moja koleżanka. Przywi- Przywitała się.
Hej!
Niedługo gra się jej ładuje. O, wracamy do szkoły.
O, o, o!
Nie chcę wracać.
Gdzie ty? Gdzie ty?
Jestem królikiem.
Królik!
O, widzę.
Poczekaj!
Chodź do autobusu numer dwa.
Numer dwa, dobra!
Dobra, ale obok siebie dawaj. <laughs> Obok siebie jesteśmy. Sami jedziemy?
Tak.
Błagam, sami, sami. A nie z czteroma osobami.
Nie. To będzie nam łatwo pokonać potwora.
O, zaakceptuj.
Ale ja nie lubię uciekać przed tym potworem.
Ktoś mi dodał. No to ja będę cię chronił. <laughs>
A tutaj jest wyjść z autobusa.
Oj, już zaraz wszyscy. Już wszyscy są. Dobra, uciekamy.
Ja prawie kliknęłam wyjść z autobusa!
O ja P D. O sorry, że tak mówię.
Ale jestem.
Nie wiem, czy to przekleństwo. Jeśli to przekleństwo. Szukamy.
Ja szukam pieniędzy. Pieniążki! Cappuccino!
Ja znalazłem banana.
Cappuccino, banana.
Znalazłem banana. Banana.
Hello!
O, pieniążki.
Jabłko!
<laughs>
Będę miała dużo mózgu. Pi, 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 pi.
Jak już będziemy w domu, a jak już będziemy w domu, to wrzucę to na kanał.
Pi cappuccino, pi cappuccino, ja chcę cappuccino pić.
Nie, jak będziesz mieć mało H P, to wypij.
Ja chcę.
On ci da H P.
No.
O, mam do plucia. Będę każdego pluł teraz. A, ala.
Gdzie to było do, do, do plucia? A w ogóle patrz, jak się to
Ala. A jak wrócę, to wrzucę na kanał. Albo, o nie, do szkoły, do klasy.
Do której?
Nie wiem.
Halo, halo.
Historii.
U, do tej.
Ja w ostatniej ja chcę być...
Ja, ja siadam koło ciebie, ja siadam koło ciebie.
No to ja chcę być w Snapsodzie i pluć w, na nauczyciela.
Jestem koło ciebie.
Ja, ja pluję na, na nauczyciela. Wrzucę to na kanał w domu, bo jestem u koleżanki właśnie w domu.
Ej, ktoś mi coś wysłał. Pa! Patrz, jakiś bacon.
O, to zaakceptuj. On chce się zaprzyjaźnić. Do znajomych chce.
A jak on się nazywa?
I, G, F, F, G, T, G, F, T, G.
Nie no, nie pluj, bo to jedzie do tyłu.
<laughs> Bo ja pluję do tyłu. Ej, on banana sobie je.
Przestań, bo to będzie.